Wiadomo, ta branża to jest taki śliski temat trochę, trzeba uważać. No ale polecam ogólnie.
Słuchaj, no powiem ci tak, jakbym ja był dziewczyną, to serio pierwsze co to bym zakładał OnlyFansa i poszedł pracować do klubu.
<laughs> Bardzo często słyszę to od moich kolegów.
I ja bym prosto... No naprawdę, to jest złota branża. Z tybie potańczę, zarobię w siana, poznam dużo kontaktów, no drugie tyle sobie dorobię i bailando.
O, a propos kontaktów, bardzo lubię tą branżę przez to, że mam klientów, jeden klient przyjdzie, jest ratownikiem, drugi klient przyjdzie, jest prawnikiem i potrzebuję nagle prawnika, dzwonię do klienta i załatwione.
Proste, nie no. Jeśli masz takie wysokie ceny, to masz wysokiej jakości ludzi, więc to też są osoby ustawione, więc tym bardziej masz kontakty do ludzi, potrzebujesz, masz.
Dokładnie.
Tak trzeba żyć, widzowie. <laughs> Dobra, mi się wydaje, że to wszystko. Chyba że jeszcze powiesz nam jakieś ciekawe historie, które masz z pracy albo w sporcie.
Oj nie, ciężko tak wymyślić.
Tak jest.